Cześć, z tej strony TheBartek. Na samym początku strzelcie tu łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Ym, co ja chcę dzisiaj powiedzieć? Ym, dzisiaj będzie taki krótki odcinek i coś się chyba zbugowało, ale nie wiem, o co chodzi. Ale mm, opuściłem na chwilę swój klub i już nie mogę do niego dołączyć. O, widzicie, dołączenie nie powiodło się, klub jest pełny. No ale jak jest pełny, jak o, jest osiemdziesiąt cztery członki. Członków jest osiemdziesiąt cztery. I nie wiem, dlaczego nie mogę dołączyć. Nie ma stu, tylko osiemdziesiąt cztery, więc nie wiem, co się, coś się zbugowało czy coś. Więc kto, em, e, kto wie, e, co, co się tutaj stało, to piszcie w komentarzach, bo właśnie nie wiem dlaczego, ale nie mogę dołączyć do swojego klubu. No i kto ma pomysł, to niech pisze w komentarzach. Może coś doradzi, pomoże. Yy, no i ważna sprawa. O osiemnastej będzie live na drugim kanale, czyli na TheBartek dwa. Yy, I yy, be-, link w opisie. Narra.